O, mam fajny pomysł dla mojej sztuki. Pobawmy się. Hej, Iwan. Chcesz, żebym namalowała twój portret?
Spieszę się, ale okej, jeśli zrobisz to szybko.
Nie ruszaj się.
A, okej. Dobrze.
Tak.
Dasza, czy już koniec?
Prawie.
Szybciej, szybciej!
Skończone.
O, naprawdę?
Proszę bardzo.
Co? To nie ja, prawda?
To tylko żart, Iwan. To zabawne, spójrz.
O tak! <laughs> Ale śmieszna mina. Muszę lecieć, dziękuję, pa!
Pa, pa.
Wow! Dasza! Bardzo podoba mi się twój rysunek.
Ha?
Możesz namalować mój portret?
Czemu nie? Zróbmy to. Hej, Maria! Nie ruszaj się, proszę. Mhm. Gotowe. Tada!
Co ty zrobiłaś?
Maria, to tylko żart. Spójrz, to śmieszne.
A! <laughs> Jaka śmieszna twarz! Dzięki, Dasza!
Mam nadzieję, że się podoba. Hej, babciu! Chcesz, żebym namalowała twój portret?
Mój? Okej.
Nie ruszaj się.
Dobrze, Dasza.
Nie ruszaj się, babciu. Prawie skończyłam. Jesteś gotowa?
Tak, tak, pokaż mi.
Spójrz na to.
Hej, to nie ja!
Babciu, to żart.
Żart! <laughs> Zabawny żart.
<laughs>
Dziękuję, Dasza.
Mam najlepsze żarty.
Hej, Batmanie!
Cześć, Dasza. O, czy możesz mnie namalować, proszę?
Okej, czemu nie? Nie ruszaj się, Batmanie.
Okej, przepraszam, Dasza.
Proszę, nie ruszaj się. Tadam!
To nie wygląda jak ja.
Tak, to tylko żart.
A, żarcik!
To dla ciebie.
<laughs> Dasza, zrobię ci śmieszne zdjęcie.
Świetny pomysł. Moja kolej. Powiedz ser.
Uśmiech! <laughs> Uhu! Ale śmieszna twarz! <laughs>
Nie bójcie się być zabawnymi.